Putin chciał nas szantażować gazem. Premier w GP, nie będziemy płacić w rublach. Premier Mateusz Morawiecki, Gazecie Polskiej, Putin pokazał, że wojna surowcowa w przypadku Rosji jest przedłużeniem polityki. Władimir Putin pokazał, że wojna surowcowa w przypadku Rosji jest przedłużeniem polityki. Udowodnił, że zamierza posługiwać się surowcami w celu wymuszania określonych zachowań państw, wskazał w Gazecie Polskiej premier Mateusz Morawiecki. W tym przypadku chodziło mu o zapłatę rublami za gaz. My nie ugięliśmy się przed tym szantażem i nie będziemy płacili rublami, powiedział szef rządu w wywiadzie opublikowanym w środę w tygodniku. Stwierdził, że nie ma przekonania, że wszystkie państwa członkowskie postąpią podobnie, ale, jak zaznaczył, Polska pokazuje najwyższe standardy w zachowaniu zapisów sankcyjnych. I dlatego dostawy rosyjskiego gazu zostały wstrzymane. Ale chcę uspokoić wszystkich rodaków. My politykę prewencyjnego działania wobec tego zagrożenia zaczęliśmy dużo wcześniej, przekazał. Wymienił w tym kontekście m.in. dobiegająca końca budowę gazociągu bałtyckiego. Na ukończeniu jest budowa nowych interkonektorów, czyli połączeń z krajami sąsiednimi. Rozbudowaliśmy i rozbudowujemy nadal gazoport w Świnoujściu. To oznacza, że mimo szantażu nie będziemy cierpieli na brak gazu, zaznaczył. Dla zapewnienia stabilności budżetów gospodarstw domowych zamierzamy przesunąć możliwość obowiązywania taryf regulowanej do 2027 rok, przekazał premier. Podobnie zresztą, jak powiedział, dla instytucji użyteczności publicznej, szpitali, szkół i innych placówek. Morawiecki podał, że Polska zaproponuje nowy mechanizm, który będzie wyrównywał warunki konkurencyjne między tymi państwami, które najszybciej odetną się od rosyjskiego gazu i rosyjskiej ropy, a tymi, które będą pozyskiwać je dalej.